To nowa inicjatywa, która jest efektem współpracy Uniwersytetu Szczecińskiego z Ambasadą Królestwa Hiszpanii.
Well, the goal of this center is to have more and more people interested in learning about our culture, about our language, learning about the things that join Poland and Spain in so many ways, both in literature, in history, in culture, and for different reasons.
My współpracę jako szkoła podejmowaliśmy wiele lat wcześniej z ambasadą Królestwa Hiszpanii i taka sekcja dwujęzyczna w naszej szkole istnieje już od 12 lat.
Centrum to miejsce spotkań, miejsce zadawania pytań, ale też szukania odpowiedzi. Chcemy, by było przestrzenią otwartą, inspirującą i twórczą. Chcemy organizować warsztaty dydaktyczne, warsztaty metodyczne, spotkania literackie, spotkania z tłumaczami literatury hiszpańskiej. Chcemy też wprowadzić bardzo bogatą ofertę dla szkół, ale także przygotowujemy część nie tylko dla wykładowców, studentów, nauczycieli i uczniów, ale też mieszkańców i pasjonatów języka hiszpańskiego, który staje się coraz bardziej popularny w Polsce.
Kiedy powstała iberystyka, to nasi uczniowie jakby siłą rzeczy byli też tymi, którzy jako pierwsi podejmowali naukę na tym kierunku. I na studiach tych licencjackich, a później również na studiach magisterskich. Nasi nauczyciele też pracują na uniwersytecie, właśnie na iberystyce. Są to zarówno nauczyciele pochodzący z Hiszpanii, których do nas właśnie ambasada kieruje do pracy z młodzieżą w szkole, ale oni również podejmują pracę na uniwersytecie. No i ponadto my też jako szkoła podejmujemy współpracę z Uniwersytetem Szczecińskim, z Wydziałem Humanistycznym przede wszystkim, między innymi też z Katedrą Języków Obcych i ta współpraca oczywiście jest bardzo ścisła. Rokrocznie uczestniczymy w różnych imprezach organizowanych przez uniwersytet. Zapraszamy pracowników uniwersytetu do nas. No i tym sposobem te kontakty stają się coraz bardziej ścisłe i jakby coraz bardziej efektywne.
The Spanish language, well, we have around 600 million speakers of Spanish. And as a curiosity, for instance, here in Poland is the second most learned language in Duolingo, for instance. So that gives you an idea how things have changed very quickly in the past 20 years for Spanish in Poland.